Konferencja prasowa zorganizowana przez Wody Polskie z udziałem prezesa Wód Polskich pana Przemysława Tacy. Dzień dobry, panie prezesie. Oraz szefowej oddziału regionalnego w Krakowie, pani Małgorzaty Sikory.
Dzień dobry.
Panie prezesie, bardzo proszę.
Przypominam Państwu, że Wody Polskie dokonały zamknięcia tej budowy wreszcie po tych trzydziestu lat, ale nadal mamy problemy z pewnymi rzeczami, o których Państwu zaraz powiem. Przede wszystkim to chciałbym powiedzieć, że podjąłem decyzję o tym, żebyśmy tutaj zrobili, zlecili firmie niezależnej duży audyt poinwestycyjny, tak żebyśmy mogli prześledzić, żeby firma niezależna prześledziła tutaj cały proces inwestycyjny, tak żebyśmy byli świadomi popełnionych błędów i to tego, co nas tutaj jeszcze może czekać. Ta, ta inwentaryzacja tej budowy, można powiedzieć, nastąpi niebawem. Natomiast też chciałbym Państwa poinformować, że w chwili obecnej, ze względu na fakt, iż tutaj na tym zbiorniku wystąpiły osuwiska, które są też elementem, konsekwencją błędów popełnionych przy budowie tego zbiornika, te osuwiska musieliśmy jak najszybciej usunąć. Chciałbym Państwa jeszcze o jednej rzeczy poinformować, bardzo nieprzyjemnej dla nas, ale pokazującej też całą sytuację, jaka tutaj panuje i to napięcie, które panuje tutaj w, na Świnnej Porębie. Jeżeli moglibyście Państwo pokazać zdjęcia. Szanowni Państwo, jak mówiłem, nasi pracownicy monitorują i patrolują teren tutaj jeziora po obniżeniu tego zwierciadła wody. W dniu wczorajszym takie inspekcje w godzinach popołudniowych odbyły się dwukrotnie. Po pierwszej inspekcji, której nasi pracownicy nic nie stwierdziły, nie stwierdzili żadnych niepokojących rzeczy, po drugiej, po drugiej inspekcji okazało się, że nasz pracownik znalazł takie oto, taką oto, oto sytuację. Otóż nieuprawnione osoby, bo na pewno nie byli to nasi pracownicy, którzy mają bez, którzy nie powinni tutaj w żadnym wypadku dokonywać jakichkolwiek działań, dokonali przekopu na jednym, w jednym przypadku tutaj widzicie Państwo powstałe takie mało, małe jeziorko po obniżeniu zwierciadła wody. Ono było częściowo zarybione. Ktoś dokonał przekopu. Na skutek tego przekopu, widzicie Państwo, wypłynęły ryby. Policzyliśmy te ryby, było około trzystu. W tym, w tym również gatunki chronione między innymi gatunek różanki. Szanowni Państwo, z naszego punktu widzenia, biorąc pod uwagę sytuację, że było to po drugim naszym patrolu, można wysnu- wysnuć taką e, diagnozę, że ktoś to zrobił specjalnie po to, żeby uderzyć w wiarygodność Wód Polskich i w naszych pracowników. Szczególnie niepokojące jest to, że jest to miejsce, w którym wcześniej też znaleziono martwe ryby i te zdjęcia obiegły media w całej Polsce. Tutaj widzicie Państwo, że to było działanie, można powiedzieć, nawet dywersyjne, ponieważ, Szanowni Państwo, my, przypominam, mamy budowlę o charakterze strategicznym, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. Wszelkie takie akcje, Szanowni Państwo, są bardzo niebezpieczne i przeszkadzają nam w prowadzeniu bardzo ważnej inwestycji. Chciałem Państwa poinformować, że sprawa została zgłoszona na policję. Wczoraj byli tutaj policjanci, którzy prowadzili działalność dochodzeniową. Było zgłoszone również do prokuratury i będzie zgłoszone również do A B W, ponieważ my, Szanowni Państwo, musimy się bronić. Jesteśmy tutaj w, bardzo często naprawdę atakowani i przeszkadza, przeszkadza, niektórzy nam przeszkadzają prowadzić działalność naszą ustawową. Chciałbym Państwu powiedzieć, że dowiedziałem się również, że nasi pracownicy, którzy tutaj wykonują działalność służbową, są również zastraszani. Między innymi w ten sposób, że im się mówi, że mogą któregoś razu do domu nie wrócić. I mamy takie rzeczy nagrane. Więc, Szanowni Państwo, ja przypominam i za Państwa pośrednictwem chciałbym ostrzec, ostrzec ludzi, którzy tutaj prowadzą nieuprawnioną działalność, którzy przeszkadzają nas, nam prowadzić bardzo ważną inwestycję dotyczącą bezpieczeństwa, że my będziemy się bronić, będziemy informować służby, wzmożymy, wzmożymy patrole. Dlatego, że my sobie nie możemy na taką sytuację pozwolić i stąd, Szanowni Państwo, mój przyjazd tutaj i ta konferencja. Chciałem też Państwu powiedzieć jeszcze o pozytywnej rzeczy, mianowicie w momencie opuszczenia wody tutaj, spuszczenia y, częściowej obniżenia zwierciadła wody, wyszły nam oczywiście tutaj różne y, namulenia, wyszły również śmiecie. Od dnia dzisiejszego ruszyła akcja sprzątania tutaj jeziora. Zaprosiliśmy do współpracy gminy, samorządowców, mieszkańców, uczniów i w tej chwili trwa akcja sprzątania y, tego jeziora. Chcieliśmy wykorzystać tą sytuację, że jest y, obniżone zwierciadło, te śmieci widać, więc je w tej chwili wszyscy razem wspólnie sprzątamy. Za to y, bardzo dziękuję.
Pani dyrektor, bardzo proszę.
Dzień dobry. Na terenie tej inwestycji działa cały czas w sposób właściwy i zgodnie ze swoimi pozwoleniami elektrownia wodna, która pozwala wykorzystywać naturalne źródła energii odnawialne i jest To inwestycja, która jest prowadzona zgodnie z pozwoleniami zgłoszonymi, wygranymi aukcjami. Nie ma tutaj żadnych informacji o tym, że jest to wciąż w czasie rozruchu. Nasza elektrownia produkuje prąd tak, jak miała go produkować. Staramy się kontrolować, monitorować, działać na terenie zbiornika, a mieszkańców państwa tutaj y, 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 przebywających, jeżeli widzicie takie właśnie działania, które skutkują takimi y, uśmiercaniem cennych gatunków, ale nie tylko ochronnych, tych wszystkich ryb, które tutaj są, i flory, i fauny, proszę zgłaszajcie nam i służbom te działania. To są działania przestępcze i pomimo bardzo szerokiej akcji monitoringowo-działaniowej w terenie nie jesteśmy w stanie tak olbrzymiego areału w każdej sekundzie monitorować. Jeżeli rybacy, mieszkańcy, turyści widzą takie działania, proszę o informację. My podjemy, podejmiemy na pewno natychmiast działania sprawdzające i zgłaszające, bo to jest nieakceptowalne przez nas wszystkich.
Kochani, jako samorządowiec województwa małopolskiego cieszę się, że mogłam dzisiaj razem z mieszkańcami Stryszowa sprzątać przez godzinę obszar, który był pod mostem. To jest, moi drodzy, obszar niewielki, ale ilość śmieci, która tam była zgromadzona, jest niebywała. Zachęcam wszystkich Małopolan, żebyśmy wzięli to też w swoje ręce. Nie tylko e, oczekiwali od wszystkich, żeby było pięknie, ładnie. Jeżeli sami nie zaczniemy dbać o nasz piękny region, o naszą piękną Małopolskę, to przecież taka brudna i zanieczyszczona no nie będzie naszą chlubą, nawet taka piękna przyrodniczo.
A natomiast jeszcze chciałbym Państwu publicznie, korzystając z okazji, zaprosić również przedstawicieli tutaj gmin ościennych do siebie, do Warszawy, do K Z G W w przyszłym tygodniu, tak żebyśmy mogli zamknąć temat tutaj użyczenia i dzierżawy gruntów na cele społeczne, rekreacyjne, plaże i inne inwestycje, tak żebyśmy w końcu tę dyskusję zamknęli. Obiecuję, że, że jak przyjedzie Państwu, to się dogadamy. Więc zapraszam serdecznie, korzystając z okazji. Dziękuję bardzo.
Pytania?
Panie prezesie, mówił pan, że w przyszłym tygodniu odbędzie się spotkanie z gminami w sprawie e, użyczenia gruntów. Jak rozumiem, to już ostatnie, ostatnia prosta przed dopięciem sprawy.
Tak jak już wspomniałem tutaj publicznie, obiecuję, że się pełną wolę i gotowość do zamknięcia tego, tej sprawy, tak żebyśmy mogli udostępnić również to piękne jezioro tutaj społeczności lokalnej i turystom.
Czy to znaczy, że w przyszłym roku, w przyszłoroczne wakacje będą już tutaj plaże?
No to akurat nie należy do Wód Polskich, ponieważ te plaże będą organizowali tutaj samorządowcy lokalni, ale my wszystko zrobimy ku temu, żeby tak było.
Jaki procent mocy wykorzystuje w tej chwili elektrownia wodna? Swojej procent mocy maksymalnej?
W tej chwili, w tej chwili To, co uzyskałem odpowiedź ze swoich pracowników, wszystkie tutaj agregaty i cała elektrownia działa pełną mocą.
Tak.
Przy obniżonym poziomie wody?
Jest to możliwe ze względu na to, że woda wcześniej była w tym miejscu zgromadzona, na te potrzeby pracy elektrowni została w, na tyle napełniana, że na razie pracuje z tak pełnym obciążeniem, jakie zgodnie z instrukcją działania i gospodarowania wody przy tym spuszczeniu jest dopuszczone. Więc dla tego rzędnej poziomu wody, jaka jest, dla instrukcji określonej dla zbiornika i dla elektrowni, jest to pełna zadana moc, taka jaka jest dla tych warunków przypisana. I elektrownia pracuje zgodnie z wszystkimi czynnikami technicznymi dla niej określonymi.
Dla tych warunków, ale przy no, pełnym napełnieniu moc będzie dużo większa.
W chwili obecnej, przypominam, wody było zgromadzone na tyle, żeby elektrownia mogła pracować jeszcze w chwili obecnej z pełną mocą. Kiedy wejdziemy już w fazę taką, że wody będzie tej zgromadzonej wcześniej mniej, będzie przechodzić na fazę mniejszego, mniejszej pracy obciążeniowej.
Od kiedy działa elektrownia? Kiedy została uruchomiona?
Od listopada dwa tysiące osiemnastego roku, osiemnastego roku, kiedy wygraliśmy aukcje, które dopuściły nas jako elektrownię do produkcji energii z, ze źródeł energii odnawialnej.
Przepraszam, od listopada działa elektrownia?
Tak, działa od, od listopada dwa tysiące osiemnastego roku. Potwierdzeniem tego jest zgłoszenie do e, odbiorcy, e, z którym mamy podpisaną wygraną aukcję.
Była tutaj też rozmowa z władzami lokalnymi odnośnie podatków za elektrownię wodną. To zostało już wyjaśnione?
Pani wójt, jeżeli pani pozwoli, to oddam pani głos.
W porozumieniu z Dyrekcją Wód Polskich, panią dyrektor, powołaliśmy biegłych z Polskiego Towarzystwa Energetycznego, którzy opracowują nam listę czy, czy całość budynków, które potrzebne są, czy budowli, które potrzebne są do wytwarzania energii elektrycznej, i po otrzymaniu takiego opracowania spotkamy się z panią dyrektor i będziemy mieć, mam nadzieję, jasność, które obiekty są do, zaliczane do produkcji energii elektrycznej i z których Wody Polskie powinny nam płacić jako do, należny podatek.
Należny podatek.
Korona zapory będzie udostępniona dla zwiedzających?
Tak, korona zapory będzie udostępniona dla zwiedzających. Właśnie w tej kwestii między innymi z panią wójt Galarą i z panem wójtem Dumanem prowadzimy rozmowy, ponieważ w koronie udostępnie, w elemencie udostępnienia korony jest potrzebna współpraca, zapewnienie nadzoru, monitoringu, nie tylko obserwacyjnego, ale także osobistego przez specjalne służby realizowanego. Jest konieczność zapewnienia między innymi usług sprzątania śmieci, zapewnienia tak zwanych tojtojów, więc to jest wszystko element współpracy i zakładamy z panią wójt, że w przyszłym roku, kiedy już poziom wody w zbiorniku powinien wrócić do właściwych swoich norm, będzie ruch turystyczny na zaporze w okresie co najmniej wiosenno-letnim udostępniony, tak aby mieszkańcy, turyści mogli czerpać także z, z tych atrakcji.
To cóż, to dziękuję bardzo Państwu za zainteresowanie.